Po raz dwudziesty ósmy podsumowaliśmy konkurs Balkony ozdobą Leszna. Gratulujemy i dziękujemy za udział i pomoc w organizacji imprezy. Tym razem wręczenie nagród i wyróżnień odbyło się w Bibliotece Ratuszowej. Prawie wszyscy laureaci odebrali podziękowania za swoją pracę i serce wkładane w pielęgnację roślin zdobiących balkony. Wielu z nich przyszło w towarzystwie członków rodziny, by spędzić z nami wspólnie czas na podsumowaniu. Balkony są częścią mieszkań, ale także częścią miasta, mówił prezydent Leszna Grzegorz Rusiecki. Konkurs od samego początku odbywa się pod honorowym patronatem prezydentów Leszna.
Dbałość o przestrzeń publiczną, bo ona jest z jednej strony samorządowa, a z drugiej strony ta przestrzeń, w której wszyscy funkcjonujemy, w dużej części jest przestrzenią prywatną albo spółdzielczą. I za, ten, za to dobro, które nam dajecie, za to piękno, które nam dajecie, czy spacerujemy, czy jedziemy rowerem w tym okresie, zwłaszcza wiosenno-letnim, możemy podziwiać piękne balkony, piękne ogródki, również te posesje prywatne, ale dzisiaj przede wszystkim koncentrujemy się na balkonach.
Organizatorami konkursu są spółdzielnie mieszkaniowe Domus, Przylesie Ogrody Wieniawa, Leszczyńska Spółdzielnia Mieszkaniowa i Miejski Zakład Budynków Komunalnych. W tym roku najładniejszym balkonem został ten należący do Aliny Netter, mieszkanki bloku w Spółdzielni Mieszkaniowej Domus. W konkursie wzięło udział prawie dwieście balkonów. Zdjęcia i dyplomy przygotowane przez Urząd Miasta będą pamiątką uczestnictwa w dwudziestej ósmej edycji konkursu. Dziękujemy uczestnikom, cieszymy się, że mogliśmy sprawić Wam radość. Dziękujemy Bibliotece Ratuszowej za możliwość organizacji podsumowania. Dziękujemy za przyjęcie zaproszenia przez prezes Magdalenę Zagrodzką i Monikę Mądry z L S M, dyrektor M Z B K Aldonę Zielonkę, radnego Leszna i prezesa Spółdzielni Mieszkaniowej Ogrody Przemysława Górznego, prezesa Spółdzielni Mieszkaniowej Przylesie Łukasza Bieńczaka, prezesa Spółdzielni Mieszkaniowej Wieniawa Andrzeja Tomkowiaka. Dziękujemy partnerom konkursu Cukierni Hoffman za piękny i przysmaczny tort, Willi Aurora za bajecznie kolorowe przekąski, Kwiaciarni Dalia za bukiety kwiatów dla uczestników i Pizzerii Spaghetti Margherita za konkursowe zaproszenia. Dziękujemy Annie Ptasik, przewodniczącej Rady Miejskiej Leszna w latach tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt cztery za niespodziewany i przemiły akcent muzyczny podczas uroczystości.
Powiedz mi, czy wiesz, gdzie przyczyna tych moich trosk, moich łez? Może być, że jesień.